Ja myślę, że bardzo, bardzo ważne trzy punkty e, po tym dobrym spotkaniu ze Śląskiem, co zagraliśmy. No, e, w końcówce nam zabrakło troszeczkę szczęścia ze Śląskiem, ale dzisiaj ja myślę przez całych dziewięćdziesiąt parę minut, nie wiem ile to tam całkiem, całkiem trwało, to graliśmy bardzo dobrze w defensywie, no i to, co mieliśmy strzelić w ofensywie, to, to nam się udało, bo strzeliliśmy o jedną bramkę więcej niż Piast. No, grałem na dziewiątce, ale w młodzieżowych, ale bardziej takiego cofniętego, cofniętego napastnika, bo grałem tak pod napastnikiem. Trenowaliśmy to przez e, praktycznie cały tydzień, czyli dla mnie nic takiego specjalnego i e, jak powiedziałem, no, jestem napastnikiem, czyli jestem atakującym, czyli czy gram na skrzydle, czy na, na dziewiątce, dla mnie to nie ma żadnego problemu. Tak cieszymy się w pierwszym rzędzie z tego, że wygraliśmy i zdobyliśmy te trzy punkty na bardzo trudnym terenie, bo wiemy, że Piast jest mistrzem Polski, tu się nie gra łatwo i dzisiaj pokazaliśmy, pokazaliśmy charakter i walkę do, walkę do końca i, i wygraliśmy to spotkanie. Dobrze się nastawiłem też wygraną w tym spotkaniu i jak mogę powiedzieć, że bardzo, bardzo się cieszę na tą kadrę, bo naprawdę gramy z, z dobrymi, bardzo dobrymi zespołami, gramy z Chorwacją, który <laughs> każdy wie, jaką oni mają, jaki mają kwalitet i, i z Węgrami na wyjeździe, czyli ja mogę powiedzieć, że to są takie dwa najważniejsze mecze w tej naszej grupie i jak powiedziałem, cieszę się na to zgrupowanie i mam nadzieję, że wrócę z dobrym humorem.